Hej wszystkim, witam na pierwszym odcinku na kanale SMmnieniepowstrzyma. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem Maciek. Na stwardnienie rozsiane choruję prawdopodobnie od 2009 roku. Diagnozę miałem w 2015 i od tego roku również biorę betaferon. Cóż mogę więcej powiedzieć? Strona powstała dlatego, by pomagać osobom chorym na stwardnienie rozsiane oraz dla ludzi ich bliskich. Pomysł narodził się, ponieważ ja przeszedłem wiele. Na swoim przykładzie chcę Wam pokazać, co się może dziać z Waszym organizmem, co się może dziać z Waszą głową i jak mój organizm reagował na różne rzuty oraz jakich błędów nie popełniać, będąc w jakiejś relacji bądź z samym sobą. Głównymi osobami, które są tutaj jakby moimi odbiorcami, są to ludzie chorzy na stwardnienie rozsiane oraz ich bliskich, oraz ich bliscy, ale również wszyscy inni, którzy nie wiedzą, co to jest stwardnienie rozsiane. Takich osób jest bardzo wiele. Nasze społeczeństwo jest mało wyedukowane na temat tej choroby. Zdarza mi się wiele razy, mówiąc o swojej chorobie, usłyszeć pytanie, a co to jest? Czym się objawia? Więc myślę, że pomysł na taki program, na taki kanał Jest dobrym pomysłem i mam nadzieję, że wypali w 100% i pomoże wielu osobom. Co się znajdzie w moim programie? W moim programie znajdą się, mam nadzieję, wywiady z fizjoterapeutami, z dietetykami, z lekarzami. Również z innymi osobami chorymi na stwardnienie rozsiane, które podzielą się również swoimi odczuciami, swoimi doznaniami z tą chorobą. Będę Wam też chciał pokazać, jak można sobie z tą chorobą poradzić. W jaki sposób ja sobie poradziłem. Widzicie tutaj wiele różnych rzeczy, jak saksofon, aparaty, gitara. Niestety nie widzicie jeszcze motocykla, który akurat od kilku dni jest u mnie w salonie. Są to rzeczy, które pozwalają człowiekowi się wyciszyć, jak i odstresować, przestać myśleć o Bożym świecie, przestać myśleć o swojej chorobie i dać się unieść chwili. Jak chciałbym, żeby wyglądała cała ta strona i jej funkcjonowanie? Chciałbym, żebyście co tydzień właśnie oglądając takie nagranie mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda z tą chorobą, leczenie, radzenie sobie w sytuacjach stresowych. I w przeciągu tygodnia będę chciał, żebyście zadawali mi pytania w wiadomościach prywatnych, na które będę odpowiadał jak tylko będę mógł. A raz w tygodniu, właśnie w niedzielę, będę robił jedno nagranie, w których będę odpowiadał na wszystkie pytania, żeby każdy mógł usłyszeć odpowiedź. Dziękuję Wam za uwagę. Był to krótki filmik, pierwszy pokazujący, co chcę osiągnąć na tej stronie, komu chcę pomóc i jak to będzie wszystko wyglądało. Więc mam nadzieję, że podobało się i następne spotkania będą troszeczkę dłuższe i bardziej interesujące, pokazujące, jak to wszystko wygląda w życiu. Dzięki wielkie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Zapraszam do zadawania pytań.